Bajka o czerwonym kapturku. Żyła kiedyś dziewczynka, którą nazywano Czerwonym Kapturkiem. Była dla wszystkich miła i uprzejma. Kiedy usłyszała, że jej babcia zachorowała, natychmiast postanowiła ją odwiedzić. Gdy szła leśną drogą, spotkała wilka. Dzień dobry, czerwony kapturku, pozdrowił wilk dziewczynkę z uprzejmym ukłonem. Czy mogę spytać, dokąd się wybierasz? Idę odwiedzić chorą babcię, odpowiedziała. Jej chatka stoi po drugiej stronie lasu. Zwierz udał, że się zastanawia. Dlaczego więc nie pójdziesz na skróty, tą ścieżką? Zapytał, wiedząc doskonale, że to nie skrót, tylko znacznie dłuższa droga. Wilk chciał bowiem dotrzeć do chatki babci wcześniej niż czerwony kapturek. Zaplanował, że najpierw zje babcię, a gdy nadejdzie dziewczynka, także i ją. To dopiero będzie uczta. Zdyszany zwierz zapukał do drzwi leśnej chatki. Kto tam? Zapytała słabym głosem babcia. To ja, babciu, czerwony kapturek, odparł oszust cieniutkim i słodkim głosem. Ach, to ty, czerwony kapturku, zawołała uradowana babcia. Cieszę się, że przyszłaś. Wejdź proszę. Drzwi się otworzyły i do chatki wpadł ze strasznym rykiem ogromny stary wilk. Babcia tak się go przestraszyła, że aż zemdlała. Zwierz postanowił ukryć babcię w szafie i zaczekać na czerwonego kapturka. Założył szybko czepek i koszulę babci i wskoczył do jej łóżka. Po chwili usłyszał cienki głosik. Babciu, to ja, czerwony kapturek. Wejdź, kochanie, odparł wilk. Ach, babciu, zawołał czerwony kapturek, gdy zbliżył się do łóżka. Dlaczego masz takie wielkie oczy? Żeby cię lepiej widzieć, odpowiedział oszust. Ojej, babciu, pytał dalej zdumiony czerwony kapturek. Dlaczego masz takie wielkie uszy? Żeby cię lepiej słyszeć, warknął zwierz. Dziewczynka pomyślała, że coś tu jest nie w porządku. O rety, babciu, a dlaczego masz takie wielkie zęby? Zapytała raz jeszcze zalękniona. Żeby cię zjeść szybko, zjeść! Zaryczał wilk i wyskoczył z łóżka, próbując złapać wystraszonego czerwonego kapturka w swoje długie łapy.
Przerażona dziewczynka zaczęła krzyczeć, a babcia głośno biła pięściami w drzwi szafy, w której była zamknięta. Zwierz znowu zaryczał, pewny smacznego kąska. Nie wiedział, że wołanie o pomoc usłyszeli drwale, którzy pracowali w pobliżu. Dzielni mężczyźni szybko rozprawili się z wilkiem. Kiedy wszystko ucichło, czerwony kapturek usłyszał głośne stukanie dochodzące z szafy. Gdy okazało się, że w środku jest babcia, cała i zdrowa, radości nie było końca.